Dzień dobry and hello to the people of Warsaw and Poland and Jolanta and Test Gallery. I'm Julie Oakes, and thank you very much for presenting She and She, an exhibition in which I'm able to include my piece, She She. She She is a double affirmation of the feminine. It's like a small room, an environment. There's a floor on which the imagery, which is usually associated with the sky, is superimposed onto the floor, the structure, grounded to Mother Earth, on which sits three chairs and a table. Three chairs like a small family. Each chair playing off of various different tropes given to women. There's a rabbit chair, and there's a bird chair, and a magic chair. Magic chair has a unicorn head on the top of it. And is a chair that is about the transformations and mythologies and myths about women and women's powers. There's a table, and on the table is a runner. And the runner has the imagery of a deer in it. A deer that's in the sights of a rifle, and the deer is pregnant. It also has written on it, disarm. Disarm straightforward and disarm mirrored. Disarm, when it's broken up, becomes <clears throat> mad sir. On the table, on the runner, sits a bottle, a perfume bottle, Kunte, the fragrance of a woman. And on the floor, underneath the chairs, underneath the table, on top of the painted floor, hand-painted floor that's inset with abalone, are over 60 unique porcelain high heels, miniature high heels, like play high heels. The idea of the piece was about interiority, the interiority of a woman and the interiority of a room. I'm very pleased to be able to present the installation She She and the gouaches that led up to it for the exhibition She and She at Test Gallery in Warsaw.
Jesteśmy w Galerii Test i jesteśmy obie, She and She, ona i ona, czyli Spełniło się marzenie Julie Oakes i moje, by pokazać się wspólnie na jednej wystawie, pokazać nasze charaktery, nasze różnice, odmienności, temperamenty. Chciałam Państwu przybliżyć koncepcję mandali, instalacji, którą widzicie Państwo za mną, pracy montowanej tu i teraz, realizowanej w procesie, której prapremiera odbyła się 4 lata temu we Frankfurcie nad Odrą, gdzie zostałam zaproszona przez grupę niemieckich artystek na warsztaty do zrealizowania pracy, takiej typowej pracy site specific w starej cukrowni właśnie we Frankfurcie, która za chwilę miała być poddana rewitalizacji, ale to był taki moment, kiedy jeszcze mogłyśmy my, artystki, wkroczyć do tej cukrowni, do tego obiektu i anektować różne przestrzenie na swoje działania indywidualne. No, tu są elementy mapy pociętej na paski, dzięki któremu następuje proces jakby unifikacji płaszczyzny, wydobywa się różne elementy miejsc, które raz pojawiają się na tej mapie, raz znikają. I to jest taka moja nowa interpretacja współczesnego świata, rzeczywistości. Tak rzeczywiście powinien wyglądać współczesny świat. Piękny, pastelowy, pozbawiony napięć i energii. To są takie punkty zwrotne, które nadają tej kompozycji dodatkowy walor, rytm. I tytuł tej pracy to jest Mandala, bo mandala to coś, co w Indiach wiele znaczy, co oznacza uspokojenie, wyciszenie, ale też zaznaczenie pewnych aspektów życia, jakby nadania życiu ładu, porządku i harmonii. Ponieważ bardzo lubię pracować w cyklach i jakby przepracowywać temat w różnych rozwiązaniach, to jakby w sposób naturalny po zrealizowaniu mandali i pracy właśnie z fontami, z czcionkami z alfabetu Strzemińskiego, pomyślałam, że mogę zrealizować koncepcję, którą miałam w głowie od jakiegoś czasu. Tutaj taka mała dygresja. Natura i jej zjawiska są w mojej całej twórczości obecne. Zawsze lubiłam interpretację żywiołów. Pojawiło się Właśnie idea zinterpretowania księżyca w pełni. Ale jak tu zrobić księżyc, żeby nie był banalny, żeby nie był traktowany jednoznacznie i wprost. I stąd Moon Lake. Moon Lake, czyli jezioro księżycowe, czyli odbicie księżyca w tafli wody. Księżyc ma swoją strukturę, którą możemy oglądać przez silne teleskopy. Ja tę strukturę stworzyłam, wykorzystując specjalny papier, który specjalnie sprowadzałam z Włoch. Stoimy przed pracą, której tytuł to Infinity, Hommage Jacquard. Dlaczego Infinity? Bo jej struktura, jej konstrukcja determinuje rozwój. Ta praca może się rozrastać wzdłuż, wszerz, wzwyż, w boki, czy w prawo, czy w lewo, ale no jest granica, tak? Jest decyzja, którą podjęłam, zatrzymując ją w tym rozmiarze, czyli 3 na 3 metry. Ta praca również jest odpowiedzią na to moje poczucie więzi z twórczością Strzemińskiego, z jego teorią luminizmu. A tak, biorąc pod uwagę jej techniczne rozwiązanie, to w naszej Akademii w Łodzi mamy tkalnię, mamy wspaniałe warsztaty tkackie, gdzie stoją ponad już 120-letnie krosna żakardowe, świetnie zachowane i wciąż pracujące. Studenci w pracowni żakardu, ja niestety nie prowadzę tej pracowni, ale obserwuję na co dzień pracę studentów i później realizację przez pracownika technicznego, który znakomicie realizuje je właśnie na tych starych krosnach. Od lat, od wielu, wielu lat, ponad 30 lat, obserwuję pracę tego krosna, obserwuję, jak przesuwają się karty żakardowe. I znam też kolegów artystów, którzy właśnie kartę żakardową uczynili elementem swoich realizacji, bądź nawet swojej twórczości. I no, nie byłabym sobą, gdybym nie chciała też spróbować zmierzyć się właśnie z tym materiałem. Karty żakardowe połączone są ze sobą poprzez też specjalne urządzenie do ich łączenia. Połączone są długie pasy i tak też są zamontowane na krośnie. Mniej więcej na realizację średniej tkaniny potrzeba około 400-500 takich kart żakardowych.
Które właśnie łączone są w pasy. Więc tu zachowałam tę zasadę, wykorzystując jako podłoże karty, ale no, oczywiście zastosowałam własną technikę, przeplatając otwory. Jest tu około 90 tysięcy węzłów zawiązanych i 350 kart żakardowych. Zobaczycie Państwo dwa światy bardzo różne. Świat bajkowy Julie Oakes, barwny, pełen zaskakujących rysunków i zestawień. Świat tkaniny żakardowej, ale też i obiektów artystycznych, dla mnie przywołujący trochę Alicję z Krainy Czarów, ale przede wszystkim fantastyczne rysunki i no, zaskakujące zestawienia kolorystyczne i mój świat, świat abstrakcji, wrażliwości, mojej osobistej wrażliwości na kolor i no, świat wywodzący się ze źródła tkaniny artystycznej.